Freude schöner Götter, Funken, Töchter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Freude trinken alle Wesen aus dem Brüste der Natur. Alle Guten, alle Bösen folgen ihrer Rosenspur. Tak, słuchajcie, witam w Euronewsach. To już dwudziesty odcinek cyklu, który zapoczątkowałem. Taki cykl, das Zyklus, das ich angefangen habe. Słuchajcie, żeby um ein bisschen West, Westeuropa ein bisschen höher zu schätzen, bo my mamy generalnie tendencję do tego, żeby, żeby troszeczkę Unię Europejską i Europę Zachodnią jako Polacy unterschätzen, czyli nie doceniać. No i dużo się dzieje w Niemczech, bo ty, zauważcie, że w Polsce się przestało plaplać o zbrojeniu na potęgę, ponieważ Niemcy robią to samo, no i pięć razy większa gospodarka, więc wiadomo, kto tu będzie potęgą, tak? Więc Polactwo już się troszeczkę schowało, bo niemiectwo będzie robiło wielką armię. No i teraz tak, za dekadę, o tutaj mamy taki artykuł, artykuł z Gazety Wyborczej, <laughs> żartuję, który jest mowa o tym, że Niemcy zbroją się na potęgę i za dekadę możemy nie poznać rozbrojonych Niemiec. Ja tak przy okazji to rozbrojone Niemcy to nie jest zbyt termin szczęśliwy, dlatego że Unia Europejska w zasadzie nie jest rozbrojona. Po prostu cała idea jest taka, że przygotowywano się na konflikt o niskiej intensywności, czyli coś w rodzaju, nie wiem, że Milosiewicz szaleje, tak, w Srebrenicy, czy inny Ratko Mladić, czy inny okrut, okrucio okrutni, okrutnić. W każdym razie, <clears throat> no i wtedy na takich coś to wystarczy, tak. Poza tym na Ruska siły europejskie też wystarczą, dlatego że tutaj główny, jak słusznie zauważył Pedro Sanchez, który jako jedyny lider dużego państwa odmówił spełnienia pięciu procent, zbliżania się do pięciu procent wydatków z P K B na wojskowe cele i szeroko co prawda interpretowane, to są także infrastrukturalne cele i tak dalej. Pedro Sanchez, premier Hiszpanii, powiedział, że to nic nie pomoże, że znaczy, to znaczy pomoże, ale to nie jest nieodzowne, to znaczy ważniejsze jest to, żeby dogadać się sprzętowo i żeby wysiłki zbrojeniowe krajów Unii Europejskiej nawzajem się bardziej uzupełniały.
Kalibry ujednolicić jeszcze bardziej i takie tam. I to jest prawda. W ogóle to, że Trump chce nie na przykład zamiast dwóch procent chce nie trzy, nie cztery, tylko pięć, to nie jest przypadkowe. Dlaczego nie trzy, dlaczego nie cztery, tylko pięć? To jest nieprzypadkowe, dlatego że Trump chce, wie, że jeżeli te kraje będą miały szybko osiągnąć pięć procent, to przemysły wojskowe Europy, na przykład Francuzi około setki Rafali są w stanie zbudować w ciągu roku, Szwedzi około siedemdziesiątki Gripenów, tak, więc dla siebie zrobią, ale czy dla kogoś innego jeszcze zrobią? No właśnie, czy tak szybko zrobią dla kogoś innego, prawda? Czy to się da szybko zrobić? No więc nie wiadomo. Więc być może będzie trzeba dlatego pięć procent, a nie trzy lub cztery, bo wtedy zwiększa się możliwość takiej sytuacji, że wobec niemożności dostarczenia całego sprzętu z innych państw Unii Europejskiej będzie trzeba wywalić kapuchę, wywalić dolary na kupno amerykańskie sprzętu. I to o to tu chodzi. Amerykańskich sprzętów kupować. No w każdym razie, można nie poznać rozbrojonych Niemiec, także zobaczymy, o czym tu jest mowa w tym artykule. I tak jak zawsze kawałek wam wkleję, a potem będę czytał to, co tam pozostało. No więc hören Sie bitte zu. Also, słuchajcie, hunderttausend Panzer und hundertfünfzig, hundert, tausend Panzer und eintausendfünfhundert andere, że tak powiem, Kraftwa-, Kraftwagen, <laughs> opancerzonych Spähwagen, tak, w dekadę. Takie potencjalne plany, nie palny, tylko plany, Niemców wzbudziły poruszenie. Eksperci piszą, że tak naprawdę pojazdów potrzeba około dziesięć tysięcy i zamówienie, ale zamówienie nie jest nierealne. Do, do tego już podpisano kontrakty na masę innego sprzętu. Niemcy powoli zaczynają, ale za dekadę mogą znów być militarną potęgą. Tak, zgadzam się, że w naszym interesie jest bliska współpraca z R F N i żeby Niemcy miały silną armię. Zgadza się. E, tutaj jest e, taka sytuacja dalej. Cóż tu mamy? Opisany przez agencję Bloomberga zakup, zamiar zakupu dwa tysiące pięciuset, dwa tysiące pięćset czołgów i pojazdów opancerzonych to element, a to też wam jeszcze wkleję.
Opisany przez agencję Bloomberg zakup, zamiar zakupu dwa tysiące pięciuset czołgów i pojazdów opancerzonych to element realizacji szeroko zakrojonego planu remilitaryzacji Niemiec. Dyskusje nad nim zajęły Niemcom lata. Pomimo naglącej sytuacji wynikającej z inwazji Rosji na Ukrainie, etap wahania wyraźnie jednak mija. Zatwierdzone w tym roku przez plan finansowy zakłada prawie podwojenie wydatków na wojsko do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Z obecnych osiemdziesięciu sześciu miliardów do około stu sześćdziesięciu dwóch miliardów. Wiecie, co to jest za suma? To jest suma, która jest praktycznie identyczna z tym, ile Rosjanie wydają. Znaczy prawie, bo tam Rosjanie może sto osiemdziesiąt. Tylko że Rosjanie jeszcze ukrywają w innych tam tych, ale, ale do oficjalnej liczby rosyjskiej się zbliżą. Rozważane jest podwojenie liczby dywizji zmechanizowanych od dwóch do czterech. Do tego formowana jest nowa rezerwowa, czyli będzie pięć. Zakupy sprzętu mogą być w tym wszystkim relatywnie łatwe. Poważniejszym wyzwaniem będą ludzie, bo Niemcy dotychczas specjalnie się nie palili do służby w mundurze. W odpowiedzi jednak trwają prace nad przywróceniem poboru. Wiecie, że armia francuska, podobnie jak niemiecka, była częściowo poborowa jeszcze całkiem niedawno, bo armia francuska jest nadal częściowo poborowa. Więc to jest bardzo ciekawe. No właśnie, to jest to, jest to, że Niemcy zbudują potężną armię, potem władzę przejmie A F D. Nie, A F D nie przejmie władzy. A F D będzie sięgnęło maksymalnie w, sięga dwudziestu kilku, trzydziestu procent, wyżej raczej nie sięgną. Wszyscy są przeciwko nim. Więc raczej będą nieustannie sekowani. Będzie taka sytuacja jak komuniści we Włoszech po drugiej wojnie światowej albo Francuzi krótko po drugiej wojnie światowej. Komuniści nieustannie blokowani kordonem sanitarnym, prawda? No ale ciekawe jest też to, że wielu ludzi tutaj w Poznaniu mówi o tym, że oni się czują bezpiecznie z tym, że Niemcy rozbudowują własną armię, niż że Polacy rozbudowują własną armię, bo mamy Nawrockiego jako prezydenta. Także jest ciekawie. Wiele rzeczy może pójść nie do końca tak, zwłaszcza nie możemy być pewni postawy następnego rządu, który zostanie wyłowiony w wyborach najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Będąca obecnie na prowadzeniu w sondażach A F D, przeciwna polityce antyrosyjskiej, chłodniej nastawiona do remilitaryzacji i tak dalej. No tak, ale ja uważam akurat, że to nie jest problem, tylko po prostu tutaj ten gostek z Gazety Wyborczej chce trochę po, po, posensacjonizować, gdyż to się opylo. No więc zobaczmy, co tu jest dalej.
Tak, to jest ponad trzy razy więcej niż my. Znaczne, znaczne pieniądze dla Bundeswehr na następne lata są więc właściwie zapewnione. Pojawiają się w mediach doniesienia o tym, ile to czołgów innych pojazdów Niemcy chcą zakupić. Do tego aha, zwiększony budżet trzeba zagospodarować i plany zwiększenia potencjału w perspektywie do dwa tysiące trzydziestego piątego roku wypełnić treścią, jak wylicza branżowy portal Hardpunkt. W tym przypadku wojsk lądowych, czyli Heer, oznacza to potrzebę nabycia około dziesięciu tysięcy nowych pojazdów. Podane przez agencję Bloomberg informacje o zamiarze nabycia tysiąca czołgów i no widzicie, są te powtórzenia i tak dalej. Nie? Tym razem Heer ma zamiar udowodnić rezerwę sprzętową, utworzyć rezerwę sprzętową wynoszącą czterdzieści procent stanu posiadania, czyli na każde przykładowo dziesięć czołgów w linii będzie cztery dodatkowe w składzie. Jeżeli chodzi o to, czy Niemcy mogą to zrobić, to od razu odpowiadam, że tak, dlatego że Niemcy to jest jedyne państwo zachodnie, które produkuje czołgi w wielkich ilościach. Jedyny czołg zachodni poza Abramsem produkowany w wielkich ilościach to jest właśnie Leopard. Także to jest do zrobienia. Zakładając chęć realnego wyposażenia czterech dywizji zmechanizowanych, jednej rezerwowej i sił szybkiego reagowania, może to oznaczać około dziesięć tysięcy nowych pojazdów opancerzonych. Pod wpływem, pod wspomnianym ty-, tysiącem czołgów Leopard ma być też czterysta bojowych wozów piechoty Puma, dwa i pół tysiąca kołowych transporterów opancerzonych Boxer w różnych konfiguracjach, tysiąc podobnych wozów Piranha. Według portalu Hardpunkt to aktualnie dyskutowany w urzędach plan zamówień, a nie po prostu jakieś teoretyczne wyliczenia dziennikarzy. Tak? Czyli to się dzieje. Miała zajść zmiana w procedurach, bo u nas jest głównie gadanie, a tam się dzieje. Do tej pory sprzęt, zakup sprzętu był tylko jednym z trzech elementów procesu, bo równocześnie trzeba było zapewnić odpowiednią infrastrukturę i kadry. Co na papierze jest rozsądne, w praktyce mogło znaczyć, znacznie hamować zakup broni. Tak, czyli bo tutaj będzie rozluźnienie trochę kwestii infrastrukturalnych, żeby na przykład fabryki samochodowe też część sprzętu produkowały. Wiadomo, że Volkswagen chce też dać jakąś swoją fabrykę na cele wojskowe, znaczy przeznaczyć. Zakupy i rozbudowa nie dotyczą tylko Heer, czyli wojsk lądowych, ale także Luftwaffe i Marine. Te pierwsze ym, mają być Bundesmarine się mówi na te niemieckie, no ale dobra, a nie Marine po prostu. To po włosku jest La Marina.
Te pierwsze mają być zamówione, między innymi te pierwsze mają już zamówione, czyli Luftwaffe ma pięćdziesiąt osiem myśliwców Eurofighter Typhoon w różnych wersjach, trzydzieści pięć amerykańskich F trzydzieści pięć, czyli to się ucieszy Trump, czterdzieści, sześćdziesiąt ciężkich śmigłowców transportowych Chinook, co się znowu Trump ucieszy, także widzicie, osiem nowych baterii przeciwlotniczych Patriot, to jest bardzo dużo, osiem baterii niemieckich przeciwlotniczych Iris, tak, Patriot jest amerykański, Iris jest już niemiecki. Niesprecyzowana liczba baterii izraelskiego systemu antyrakietowego Arrow trzy, do tego setki rakiet i innego innych rodzajów uzbrojenia lotniczego. Dla floty, dla Bundesmarine zamówiono sześć nowych fregat typu F sto dwadzieścia sześć, sześć nowych okrętów podwodnych typu U dwadzieścia jeden dwieście dwanaście C D, pięć korwet, czyli takich mniejszych okrętów wojennych typu F sto trzydzieści, osiem dużych samolotów patrolowych P osiem Poseidon, trzydzieści jeden wielozadaniowych śmigłowców N H dziewięćdziesiąt, wiele mniejszych okrętów. Przezbrojenie aktualnie służących dużych okrętów nowoczesne rakieta, rakiety przeciwokrętowe N S M. Nie jest to lista skończona. Dla wojsk lądowych kupowana może być jeszcze cała lista systemów artyleryjskich, setki systemów przeciwlotniczych, setki. Na razie osiemnaście systemów przeciwlotniczych. sto dziewięćdziesiąt tysięcy zestawów najmniejszej radiostacji dla pojedynczego żołnierza. Główny problem to brak ludzi. Tak, Niemcy są raczej pacyfistyczni, ale będzie, służby mają być profesjonalne, zmotywowane, dobrze wyszkolone, zorganizowane, umożliwiające podszkolenie i tak dalej. W przypadku Niemców to pewnie się to bardziej y, uda niż w przypadku Rosji, nie w przypadku Polski. Na razie nie ma mowy o wznowieniu przymusowego poboru. Sprzeciwia się temu minister obrony Bor- Boris Pistorius z lewicowej S P D. Argumentuje to brak infrastruktury i innych zdolności do nagłego przyjęcia tysięcy poborowych. Rząd zamiar pracuje nad ustawą wprowadzającą coś na wzór modelu szwedzkiego. To jest ciekawe, to sobie jeszcze wkleimy. Model szwedzki jest zawsze ciekawy, więc zawsze go wklejam, jakby była mowa o tym. Rząd pracuje nad ustawą wprowadzającą coś w rodzaju modelu szwedzkiego. Od początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wszyscy osiemnastoletni mężczyźni mają wypełniać kwestionariusz na temat swoich umiejętności i poglądów na służbę wojskową. Między nich mają wybierani być ci najbardziej skłonni wstąpić w szeregi Bundeswehr, najbardziej wartościowi dla wojska potencjalnie. Będzie im oferowana ochotnicza służba.
Ambicja jest taka, żeby najpierw przyciągnąć w ten sposób kilka tysięcy osób rocznie, a w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku już trzydzieści tysięcy. Jeśli założone plany rekrutacyjne nie zostaną wypełnione na zasadzie ochotniczej, parlament ma mieć możliwość wprowadzenia przymusowego poboru i tak dalej. Także zobaczymy, czy będzie to się działo, czy nie. Także, także, także tego. Warto pamiętać, że od do niedawna w Niemczech był, były elementy poboru, tak? Uzupełnienia na zasadzie poborowej. Czyli jak proponowano przy różnych tam okazjach i tak dalej. No, uzupełnienia i tak dalej. Więc to jest do zrobienia wszystko. W przeciwieństwie do polskich marzeń, myślę, że to się da zrobić. I warto zwrócić uwagę na to, że wyszła taka książka, takiego gostka, moim zdaniem niezbyt prawdomówna. Ja będę jeszcze kiedyś wam o niej opowiadał, bo niedługo będę pisał historię Niemiec bez mitów. I tam jest właśnie taki mit, jest taka książka um, Wolfganga Münchaua, Kaputt, the End of German Miracle, tak? Koniec niemieckiego cudu gospodarczego, dwa tysiące dwudziesty czwarty, Wolfgang Münchau. No i moim zdaniem on, moim zdaniem to pójście mocno, bo tam chodziło o to, że Niemcy za bardzo poszli w produkcję samochodów spalinowych, zapomnieli o elektrykach, za bardzo poszli w tani gaz z Rosji, zapomnieli o alternatywach. Częściowo Münchau ma rację, ale on dramatyzuje niepotrzebnie. Das ist, das ist, das ist eine unnötige Dramatisierung, tak, że tak powiem, von der Seite Münchaus. Także to jest naprawdę nie, nie przesada, das ist eine Übertreibung, bo tak naprawdę Niemcy mogą właśnie odetkać się z tych problemów poprzez właśnie to, że Volkswagen odda na produkcję czołgów na przykład właśnie jedną ze swoich fabryk. Volkswagen także chce sprzedać Chińczykom jedną ze swoich. Volkswagen ma z dziesięć fabryk w Niemczech, samych Niemczech. Chce sprzedać jedną swoją fabrykę Chińczykom, jedną chce wojsku właśnie, znaczy współpracować z wojskiem i robić tam czołgi po prostu. Także się dzieje naprawdę ciekawie, nie? Naprawdę się ciekawie dzieje. Niemcy mają pięć razy takie P K B jak my, a przemysł mają jakieś dwadzieścia razy większy, więc no może piętnaście razy większy, w tym własną know-how. Także w ten sposób oni, wydaje mi się, że Friedrich Merz chce odstawić trochę Franklina Delano Roosevelta, bo Roosevelt pod Jak był kryzys gospodarczy, oczywiście to, co jest w Niemczech, to jest bardzo względny, malutki zastoik, tak, ale no, na, na toute proportion gardée, zachowując wszystkie proporcje, można powiedzieć, że chyba Friedrich Merz ma ochotę trochę porooseveltować, czyli po prostu wyjść z kryzysu poprzez współpracę z wojskiem, złączyć bardziej przemysł z armią. Jest to pomysł? Jest to pomysł. A jeżeli mówimy o ciekawostkach, które się dzieją w Niemczech, to warto wspomnieć jeszcze o tym. Widzicie, Tyson Quotes to jest taka strona, która się interesuje nowymi technologien, tak, interessiert sich für neue Technologien. No i tutaj zum Beispiel mamy taką neue Technologie, zobaczcie, Tyson Quotes. Germany's new salt and air battery runs for decades, stores, stores clean energy and uses no lithium at all. Słuchajcie, bo problem jest oczywiście, że Chińczycy trzymają łapę pandy, jak to się mówi, pandowatą łapę na, na, zbro-, na, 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 na źródłach litu. Amerykanie zwłaszcza kwiczą z tego powodu, bo Unia Europejska ma akurat lepiej, bo swoje złoża litu poprzez grubiaństwo Trumpa, to mówiłem w innym odcinku Euronewsów, przez grubiaństwo i debilizm Trumpa, i imperializm i krzykactwo, Kanada i, i, i Kanada będzie wydobywać w Grenlandii lit i inne fajne rzeczy dla Unii Europejskiej, ale y, kraje Unii Europejskiej zabezpieczają się i tworzą nowoczesne baterie. Niedawno mówiłem wam w poprzednim odcinku w Euronewsach dziewiętnaście, mów-, mówiłem wam o Norwegach, którzy budują w oparciu o siłę fal morskich różne baterie, a tutaj mamy niemieckie, które jadą na soli i powietrzu, tak? Wiatraki plus sól, sól, a w Niemczech jest dużo Salz, tak? Przy, przypominam, że w Niemczech jest bardzo dużo miejscowości z nazwą zakończoną na Salz lub zaczynającą się od Salz. Oczywiście najbardziej znana jest w Austrii, to jest Salzburg, ale generalnie Niemcy są dosyć mocno, jakby to powiedzieć po polsku, wieliczkowe, więc to nie jest problem, tak? Właśnie, sehr viel Salz, genau, genau, gut bemerkt. Dobrze zauważone. No i teraz słuchajcie, właśnie to jest całkiem fajny pomysł, żeby zrobić baterię na sól i powietrze. I takie, takie rzeczy się w Niemczech dzieją. Także wydaje mi się, że Friedrich Merz chce wyjść z zastoju gospodarczego poprzez Metodą Roosevelta. To nie jest zły pomysł, bo oni szli na tania energia z Rosji, no to jak to nie można, bo Rosja jest jaka jest, Rosja bardzo liczyła na to, że Niemcy się nie zdecydują. Bo to słuchajcie, poparcie, poparcie, poparcie jest takie, poparcie jest takie wielkie dla A F D, dlatego że niemiecki przemysł A F D jest dosyć mocno połączony z przemysłem, może nie aż tak jak F D P, ale też bardzo liczyli na tą tanią energię z Rosji. To więc to nie jest tak, że Niemcy zachorowały na nazizm, to raczej Polska i Nawrocki, natomiast raczej jest tak, że oni właśnie liczą na to, więc Friedrich Merz musi radykalnie znaleźć jakieś wyjście, żeby oni nie rośli. I wydaje mi się, że wyjście na sposób Rooseveltowy z tych problemów jest właśnie takim pomysłem. Das ist eine gute Idee, kurz gesagt. Także wydaje mi się, że to jest w dobrą stronę to idzie i ja się tutaj z Wolfgangiem Münchauem nie zgadzam, to znaczy wydaje mi się, że Friedrich Merz bardzo intensywnie pracuje nad tym, żeby ten scenariusz właśnie zapchania technologicznego się nie spełnił. Także, yy, także polecam. Tutaj mieliśmy wejście jakiegoś trolla, który z krzyżem templariuszowym, więc od razu było widać, że ultrakatol antyniemiec, więc nie ma co słuchać debili. Natomiast do ludzi dobrej woli sami widzicie, że nasz zachodni sąsiad mocno tutaj piąchę przytknął Iwanowi do brody. Także z czego się bardzo cieszę. No dobrze, za chwilę coś z innej beczki, a konkretnie z chińskiej beczki. Tam się też ciekawe rzeczy dzieją. Trzymajcie się i bis bald, czyli widzimy się niedługo. Wir sehen uns einander, wir sehen uns einander sehr bald. Katolicy nie lubią Niemców, bo w Niemczech najbardziej ciekawe rejony, które stworzyły najlepszy przemysł, to są rejony protestanckie. I na przykład to, że Bawaria katolicka, ona jest tak strasznie propsowana w Polsce, ona, wiecie, że na przykład firma Bayer, ona brzmi po bawarsku, bo Bawaria to Bayern, a to jest Bayer, to była berlińska firma. Ona uciekła do Bawarii, bo N R D było w Berlinie. Bardzo wiele, to jest, to jest ciekawe, dobrze, że to wspomnieliście, to, że się mówi o Bawarii, że Bawaria to właśnie B M W i tak dalej, no tak, B M W tak, Bayerische Motorenwerke tak, oryginalnie w Monachium, także ciężarówki M A N, ale generalnie rzecz biorąc w katolickiej Bawarii jest tak dużo przemysłu, dlatego że on uciekał z N R D owa.
albo uciekał z bombardowanych Niemiec północnych, które są bardziej protestanckie, podczas wojny. Także to, że Prusy i Saksonia zostały wcielone do N R D, a trzeba było, y, najwięcej przemysłu w Niemczech to zawsze było w Nordrhein-Westfalen, czyli północnej Nadrenii Westfalii. One co prawda trafiły do R F N-u, ale zanim to się stało, to musiały zejść na południe, żeby U S A, U S A Air Force i Royal Air Force wszystkiego nie zniszczyło, to musiało się przedostać do Stuttgartu, do Badenii, i, znaczy do Badenii, czyli do Karlsruhe na przykład, do Wirtembergii, czyli na przykład Württemberg, czyli na przykład Stuttgartu, tam jest fabryka Mercedesa, tak a propos, w Stuttgarcie, i Porsche jest też ze Stuttgartu, więc to nie jest tylko tak, że Monachium jest tylko na południu i B M W i M A N, ale także na południu, trochę bardziej na lewo, jak patrzycie na mapę, jest Wirtembergia i jest Mercedes i jest, i jest Porsche. Jest też miasto Rottweil, z którego pochodzi słynny pies. W każdym razie o, cały przemysł się musiał przesuwać na południe. Różnica jest taka, że Wirtembergia, czyli Stuttgart i tak dalej, to są protestanci. Są protestanci. A więc to też nie jest tak, że protestanci są tylko na północy, a katolicy tylko na południu. To jest uproszczenie. Na przykład katolików jest sporo w południowej Nadrenii, w okolicach Kolonii i, i, i Moguncji, Mainz i Trier. Natomiast generalnie rzecz biorąc schodzą w czasie drugiej wojny światowej, wszystko schodziło w dół, zarówno w dół protestancki, czyli do Wirtembergii, do Stuttgartu, jak i w dół bawarski, katolicki, tak? A Wirtembergia jest protestancka. Więc to jest uproszczenie typowe dla Polactwa kłamliwego, że katolstwo to je dobre, bo dostatnio. Nie. Przede wszystkim Stuttgartowi i Wirtembergii naprawdę niczego nie brakuje do Bawarii. Jest jeszcze bogatsza, tak w ogóle. Wirtembergia granicy ze Szwajcarią i yy, prawie nie ma różnicy, jak się przejeżdża. Tak? A jak się Bawaria była na miejscu Wirtembergii, to różnica byłaby bardziej widoczna. Na korzyść Szwajcarii, ale jednak niewielka. No dobrze, w każdym razie tak czy inaczej, przemysł zresztą wraca mocno na północ. No, fabryki Volkswagena są głównie na północy, Audi też w Ingolstadt i tak dalej. Więc to też nie jest tak do końca. Po prostu jak ktoś się na przykład interesuje Mercedesem i B M W najbardziej Porsche, to myśli, że południe tylko. Ale one właśnie Niektóre firmy rzeczywiście poszły na południe, te, te automobilowe nie, ale te na przykład właśnie Bayer, on był pruską firmą, stał się bawarską. On brzmi, bo zobaczcie, firma się nazywa Bayer, to jest typowo niemieckie nazwisko, a Bawaria po niemiecku to Bayern z N na końcu. W ogóle nie wiem, czy wiecie, jest zespół, jest grupa futbol, futbolowy, ten Mannschaft Bayern Monachium, tak wszyscy znają, Bayern München. Ale jest też Bayer i coś tam na północy. Więc to też, też jest ciekawe, bo tam były te tradycje właśnie tego Bayeru na północy, bo firma Bayer była właśnie ta, która produkowała leki i inne chemikalia, ona była właśnie Leverkusen. A Leverkusen to jest Zagłębie Ruhry, czyli środek Niemiec, nie? No, więc to macie mm, tak, więc to macie wyraźnie, że Bayer, firma Bayer to jest nazwisko, które tylko podobnie brzmi jak Bawaria, a to, że to jest w Bawarii, to to jest dlatego, że uciekali przed Sowietami, nie? I enerdowcami. Warto o tym pamiętać. No nic, das ist alles. Ich hoffe, dass es war alles interessant für euch und wir sehen uns sehr bald, um etwas anderes, etwas anderes Interessantes, ich hoffe, ähm, zu lesen i tak dalej. Zaraz będą różne ein paar Nachrichten von ein paar Nachrichten aus China diesmal.